Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Historia. Dziś, drodzy Państwo, o najskuteczniejszej operacji propagandowej w historii P R L-u, czyli w filmie Czterej pancerni i pies. Filmie, który pięćdziesiąt siedem lat temu stworzył taki miraż polsko-sowieckiego braterstwa broni. Nie było to bezinteresowne ocieplenie wizerunku armii sowieckiej, było to propagandowe przygotowanie Polaków do stania się mięsem armatnim, sowieckim mięsem armatnim w możliwej trzeciej wojnie światowej. Emisja pierwszych odcinków serialu nastąpiła w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Także w wolnej Polsce ten serial wciąż cieszy się niekłamaną popularnością i co tu dużo kryć, dlatego że jest po prostu świetny. Scenariusz jest świetny, zagrany jest bardzo dobrze. Nawet dziś, kiedy mamy do czynienia z dużą techniką, z komputerowymi scenami batalistycznymi, jest coś urzekającego w tym kinie, szczególnie na tle polskich bardzo nieudanych prób stworzenia jakichś patriotycznych seriali. Tutaj liczył się, liczy się też przede wszystkim budżet. Na planie tego filmu strzelały prawdziwe czołgi, wybuchały prawdziwe ładunki wybuchowe, upadały prawdziwe ściany, a Śląski Okręg Wojskowy wydelegował specjalną jednostkę, która całymi miesiącami tworzyła, robiła ze statystów na planie. Na plany filmowe zresztą tego serialu dostarczono tysiące ton ciężkiego sprzętu i zaopatrzenia. To jest, to było wielkie przedsięwzięcie logistyczne, które oso- którego osobiście nadzorował Wojciech Jaruzelski. Celem tego było przygotowanie Polaków mentalne do tego, aby traktowali późniejszy, późniejszą wojnę u boku Związku Sowieckiego jako przygodę, jako coś, żeby nie uchylali się przed poborem, broń Boże, albo żeby nie opierali się w ogóle. Pamiętajmy, już towarzysz Lenin, Włodzimierz Lenin, twórca sowieckiego systemu, nazywał kino najważniejszą ze sztuk.
Tysiące młodych Polaków miało dzięki temu filmowi stać się po prostu lojalnymi trybikami serialu Armii Sowieckiej. Chociaż scenariusz trzeciej wojny się nie wydarzył, to skutki tego ocieplenia sowieckiej, sowieckiej armii są widoczne do dziś. Ta sympatyczna, piękna Pola Raksa, którą gra, piękna Marusia, którą gra Pola Raksa, sympatyczny sierżant Czernousow, który wykonuje niewykonalne zadania. To wszystko miało w umysłach i udało się w dużej części zasiać wizerunek żołnierzy sowieckich, a więc też rosyjskich, jako tych, którzy byli sojusznikami, dobroczyńcami Polski. Ta piosenka naśpiewana brawurowo przez pieśń Edmunda Fettinga Deszcze niespokojny wywoływała takie pozytywne podniecenie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mamy właśnie pięćdziesiąty siódmy rok, od kiedy ten film się pojawił. Kiedyś go emitowano wraz z pogadanką, której celem było uświadomienie Polaków, ja Polakom, jak młodym Polakom, którzy będą to oglądali, jak ta historia jest bardzo zakłamana. Natomiast to nie ma znaczenia. Ten film jest po prostu dobry. Co można <laughs> wobec tego zrobić? Po pierwsze, jakkolwiek by to nie brzmiało, nie emitować, nie publikować i generalnie ograniczać dostęp do tej produkcji. To jest raz. Dwa, postarać się stworzyć, to jest trudne, niestety biorąc pod uwagę, że w Polsce nikt nie jest w stanie tworzyć, przynajmniej nie ma takich, nie ma takich umiejętności, przynajmniej to widać ostatnie lata, żeby stworzyć dobre filmy o ważnych sprawach. Mamy o ważnych sprawach w Polsce mamy głównie kiepskie filmy, w najlepszym wypadku średnie. To była ważne, żeby pamiętać, że Czterej pancerni i pies, troszeczkę także Kapitan Kloss, Stawka większa niż życia, to były produkcje, które tworzyły coś, co tak naprawdę nie istniało w czasie wojny, czyli polsko-rosyjskie, polsko-sowieckie braterstwo broni. Polacy byli traktowani jako wojsko, któremu się nie ufało. Byli traktowani nie jako sojusznik, ale jako wykonawca poleceń. Na ziemiach, nie tylko na ziemiach odzyskanych, tak zwanych, czyli ziemiach zachodnich niemieckich, ale również w tej klasycznej Polsce żołnierze sowieccy dopuszczali się gwałtów, jak chociażby słynne gwałty po wyzwoleniu Krakowa, tak zwanym wyzwoleniu Krakowa.
To wszystko sprawiło, że w pamięci tych, co przeżyli wojnę, Sowieci wcale nie byli dużo lepsi zwykle niż Niemcy. Dopiero te powojenne produkcje stworzyły zakłamany, nieprawdziwy obraz, w których zbrodniarze stali się sympatycznymi bohaterami, przyjaciółmi czwórki z czterech pancernych i psa. Tak więc, drodzy Państwo, pamiętając i gdzieś przypadkowo ciesząc się z obejrzenia tego serialu, zainspirował mnie jeden z publicystów, który pochwalił się na Twitterze, że znów obejrzał parę odcinków tego serialu i jest w niebo wzięty. No niestety serial jest dobry, ale jest bardzo szkodliwy i też pokazuje, jak opowiedzenie nieprawdziwej, ale bardzo atrakcyjnej historii może wyrządzać relatywne skutki nawet wiele dekad już po, po, po upadku tego, który zaprojektował i w ogóle tak naprawdę w zupełnie innym celu, bo zostało to zaprojektowane, aby zrobić z Polaków młodych mięso armatnie na trzecią wojnę światową, a dziś ten film mimochodem służy do ocieplania wizerunku armii rosyjskiej. Szanowni Państwo, jeżeli ten materiał się Wam podobał, to proszę o subskrypcję kanału i udostępnianie go jak najszerzej, a Państwu polecam Historię na Weekend. To jest magazyn o tym, którego jestem wydawcą, jednym z autorów, Żydowska zemsta za Holokaust, ostatnie Wiedźmy Europy, ostatnie Wiedźmy Europy, czyli o procesie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w Londynie odbył się ostatni proces o czary. Jak to możliwe? O co chodziło? Tu wojna, tu proces o czary. Więcej jest, drodzy Państwo, tutaj. Oprócz tego mamy materiał o masonach wszechpotężnych, o ludziach, którzy czy naprawdę mają takie wpływy, czy to tylko jest public relation? To jest taka próba odpowiedzi, ile w tym legend, a ile prawdziwego sterowania światem zza kulis. W numerze jest także mój materiał o wielkim sukcesie polskiego wywiadu, czyli o kradzieży niemieckiego złota oraz także Niemcy się nie zorientowali do końca wojny, że Polacy podkradają złoto, które było wywożone do Ameryki Południowej. A także materiał o Fryderyku Nietzsche, ulubionym filozofie nazistów, który chciałby, który chciał być postrzegany bardziej jako Polak niż jako Niemiec. Ciekawostka. Szanowni Państwo, do zobaczenia.